Teraz temat, który, można powiedzieć, grzeje internet już od co najmniej kilku dni. Dzieci w sieci, wizerunek dzieci w sieci, zdjęcia dzieciaków w sieci. Powinniśmy to robić, powinniśmy je wrzucać, a może jednak niesie to za sobą tak poważne konsekwencje, że przy tym zdaniu lepiej postawić znak zapytania. Pytamy także was, drodzy widzowie, czy to robicie, czy jesteście za, a może macie argumenty przeciw. Sonda rozgrywa się na stronie dzieńdobry.tvn.pl. Czas zobaczyć to teraz, na żywo. Jak zagłosowaliście w naszej sondzie, wrzucać zdjęcia dzieci do sieci, czy nie?
No i proszę bardzo, okazuje się, że 95% osób, które oddały głos, mówią, że nie, nie wrzucają zdjęć i nie powinno się to robić. Natomiast 5% jednak uważa, że tak, dlaczego by nie? No i te wyniki są z jednej strony pozytywne i porozmawiamy, dlaczego są pozytywne. Są z nami goście, którzy trochę na ten temat wiedzą, są nimi Marta Bąkowska, psycholog dziecięca, a także Bartek Dajnowski, dziennikarz, tata trojga synów. Dzień dobry, witamy was serdecznie. Miała być z nami również Zuzanna Kaszuba, aktorka, którą być może bardzo dobrze państwo znacie, która już od niemowlaka właściwie jest w telewizji. Od kilku lat prowadzone są również jej social media. I Zuza miała o tym opowiedzieć, ale zdrówko, tak, nie dopisała.
Rozchorowała się.
Więc pozdrawiamy cię serdecznie, Zuzo. Wiemy, jakie Zuza miała zdanie. Ona była trochę sceptyczna co do tego. Natomiast jako że mamy was na kanapie, również ekspertów, to chcielibyśmy zapytać was o nie. Co, Marto, sądzisz o tych wynikach sondażu?
Ja myślę, że one są bardzo pocieszające, bo do badań, do których dotarłam jakiś czas temu, one pokazywały jednak trochę inne proporcje i mam wrażenie, że w związku z tym, że w ostatnim czasie bardzo dużo się zaczyna o tym mówić, mam wrażenie, że te proporcje się zmieniły na korzyść, w sensie takim, że większość rodziców jest na nie, a do tych badań, do których dotarłam, były robione ankiety jakiś czas temu, no, te proporcje wyglądały trochę inaczej, więc to jest pocieszające, że wygląda na to, że rodzice jakoś może zatrzymali się na chwilę nad tym, poddali refleksji, bo jeszcze takie badania, które są robione, muszą jakoś dotrzeć do świadomości społecznej, do świadomości rodziców, więc może to, co się dzieje aktualnie, że w ogóle o tym zaczynamy rozmawiać, powoduje, że my się zatrzymujemy i poddajemy refleksji to wszystko.
Wspomniałaś o badaniach i my mamy też takie wyniki, które mówią jasno, że 40% rodziców regularnie publikuje zdjęcia swoich pociech w internecie. 57% rodziców deklaruje, że o prywatności dziecka decydują oni sami. 21 rodziców zamieszcza w sieci takie materiały raz w tygodniu lub nawet częściej. I to są właśnie te wyniki, które budzą pewien niepokój w nas, natomiast sonda jednak daje ten pozytywny odzew. No ale jaka jest rzeczywistość, to myślę, że każdy rodzic sam decyduje. Bartku, ty jesteś tatą trojga. Powiedz, jaką decyzję podjąłeś? Czy publikujesz zdjęcia, czy nie?
Znaczy to wszystko jest skomplikowane. Moi synowie nawet są tutaj w kuluarach, ale nie są na kanapie, no bo ja właśnie ich wizerunku nie upubliczniam.
Ale też wydaje mi się, że to jest wszystko skomplikowane, bo sami zapewne znamy ludzi, którzy w internecie publikują zdjęcia swoich dzieci i robią to dobrze. Jakby to, że każdy rodzic ma prawo decydować za siebie.
A co to znaczy dobrze? Jeśli można to zrobić źle, to co to znaczy zrobić to dobrze i z głową?
Wydaje mi się, że na przykład gdy widzimy rodziców, którzy w ciekawy sposób spędzają czas, a ja naprawdę znam takich rodziców, że mają trójkę dzieci i jeżdżą z nimi na koniec świata, robią z nimi homeschooling, edukację domową i widać, że oni poświęcają im czas. Jakby no kim ja jestem, żeby powiedzieć im, że źle wychowujecie swoje dzieci, bo wrzucacie ich wizerunki do internetu. No wydaje mi się, że to jest niestety dosyć skomplikowane i to, że ja tak robię, to jest moja decyzja, ale to, że oni tak robią, to jest ich decyzja i to zawsze rodzice o tym decydują.
No ale poczekajcie, bo generalnie wierzę w to absolutnie, że rodzice robią to w dobrej wierze, czyli chcą się pochwalić swoimi pociechami przed rodziną, która zamiast wysyłać to SMS-y 100 osobom, to po prostu wrzucasz na jeden portal, widzi to mama, widzi teściowa, widzi babcia i dziadek. Intencje są dobre. Gdzie, może zapytam ciebie, Marto, popełniamy ten błąd, który już mówi, że dla dziecka to może być zagrożenie. I jakie zagrożenia się z tym wiążą dla dzieci?
Znaczy, o ile ja rozumiem te potrzeby, prawda, te potrzeby dzielenia się, absolutnie, tak, i te dobre intencje, bo my w tej chwili no, jesteśmy trochę taką, stajemy się taką globalną wioską, a myślę, że taka potrzeba dzielenia się no, jest taką bardzo pierwotną potrzeba bycia częścią społeczności.
One są niewinne.
Po prostu teraz ta społeczność jest bardziej taka wirtualna i globalna. I z jednej strony jest ta perspektywa, natomiast z drugiej strony no musimy ważyć te ryzyka, prawda, i korzyści. I jednak ważąc te ryzyka i korzyści, tych ryzyk jest zdecydowanie więcej, jeżeli chodzi o dzieci.
Ale jakie one są konkretnie?
To, jeżeli pozwolisz, jedną tylko rzecz, no bo są przypadki, już były w Austrii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie dorosłe już dzieci pozywały
Tak.
Mhm.
rodziców za to, że ten wizerunek w sieci był, bo tam były zdjęcia dzieci w pieluchach, sugestie, że dziecko ma chorobę psychiczną. No i te dzieci mają prawo do swojej prywatności, a w momencie, kiedy rodzice decydują i publikują tak prywatne rzeczy, no to trudno się dziwić, że dzieciom się nie zawsze to podoba.
Znaczy, ja za chwilkę powiem o tych ryzykach, ale chcę powiedzieć, że to nie jest do końca tak, że tylko my, rodzice, odpowiadamy za bezpieczeństwo i to jest nasza prywatna sprawa. No są standardy ochrony małoletnich, prawda? Dziecko jest prawnie też chronione, jego wizerunek na dzień dzisiejszy, no jakby prawo chroni wizerunek dziecka. Natomiast jeśli chodzi o te ryzyka, no to oczywiście ja bym to podzieliła tak z grubsza na takie spektrum i takie dwie części. Od dzieci najmłodszych, gdzie my musimy dbać o realne bezpieczeństwo tych dzieci, bo one są od nas zależne i mam na myśli tutaj oczywiście całą cyberprzestępczy świat, od pedofilii, Możliwości pozyskania tożsamości dziecka i kształtowania jej, prawda, potem w jakiś sposób, nawet myślę sobie teraz o sztucznej inteligencji, to jest bardzo świeży grunt, więc instynkt samozachowawczy powinien tutaj zadziałać. Po starsze dzieci, nastolatki i tak zwaną cybertożsamość, tak? Czyli to, jak ten obraz siebie będzie dziecka kształtowany.
Dzięki, Marta, że powiedziałaś o sztucznej inteligencji, bo nie wszyscy wiedzą, jak ona działa, ale sztuczna inteligencja, każda z nich agreguje dużo danych. Wśród tych danych są zdjęcia także dzieci, które wrzucamy do internetu i potem ta sztuczna inteligencja na drugim końcu świata może komuś pokazać nasze dziecko w zmienionej na przykład formie. Więc choćby z tego powodu wydaje się, że lepiej takich rzeczy nie robić. A jeśli już, to na pewno może takie trzy podstawowe rzeczy, na pewno nie w negliżu, prawda? To jest pierwsza rzecz.
Ale ja bym chciała jeszcze tylko jedną rzecz dodać, że co innego troszeczkę też rozumiem jakieś okazyjne sytuacje, prawda?
Tak.
A co innego, kiedy dziecko ma promowany celowo ten wizerunek na potrzeby, nie wiem, na przykład biznesowe rodzica, tak? To też jakby są takie kwestie i też myślę sobie o bezpieczeństwie, że bardzo ważny jest cały kontekst, bo jeżeli rodzic jakby upublicznia każdą minutę życia swojego dziecka w różnych kontekstach, gdzie to dziecko jest bardzo łatwe identyfikowalne, no to są takie realne zagrożenia, prawda? To nie mówię też o jakimś epizodycznym podzieleniu się radością z wakacji, tylko po prostu takim właśnie tworzeniem całej historii życia.
Zuza Kaszuba, która miała być dzisiaj naszym gościem, powiedziała nam przed dzisiejszą rozmową, że rzeczywiście jej zdjęcia były wrzucane do internetu, bo była aktorką dziecięcą, więc zdjęcia w pieluchach do dzisiaj figurują w tym internecie i mówi, że po latach miała z tym naprawdę duży kłopot, że jednak ten wstyd jej w związku z tym towarzyszy.
I gdyby ona dzisiaj miała dzieci, powiedziała, że nie wrzucałaby ich zdjęć do internetu, co jest też, myślę, że ładną puentą do tej naszej rozmowy, ale tak jak Bartku powiedziałeś, to jest kwestia indywidualna i wybór, warto zerknąć na ryzyko, co się może wydarzyć i czy rzeczywiście potrzebujemy wrzucać to zdjęcie, żeby pokazać bliskim. Można przecież zrobić grupę rodzinną i tam te zdjęcia wysłać, prawda? Bardzo wam dziękujemy za rozmowę. Marta Bąkowska i Bartek Dajnowski byli z nami.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.